Pani rektor, jakie były najważniejsze osiągnięcia w Pani dotychczasowej karierze, w karierze Herkules polskiego budownictwa?
Tych osiągnięć mogłabym wymienić wiele. Tworzyły one moją karierę naukową, moją karierę jako nauczyciela akademickiego, ale też tej kariery nie byłoby bez współpracy z otoczeniem społeczno-gospodarczym. Ale myślę, że te moje osobiste osiągnięcia, moje osobiste doświadczenia staram się wykorzystywać na rzecz uczelni. W uczelni pełnię różne funkcje od bardzo wielu lat i pełniąc je, przede wszystkim zwracam uwagę na ulepszenia, jeśli chodzi o funkcjonowanie uczelni, o umiędzynarodowienie uczelni. To w tej chwili inżynierowie winni funkcjonować w środowisku europejskim, jeśli nie światowym. To jest przede wszystkim otwarcie uczelni na jeszcze szerszą współpracę z otoczeniem społeczno-gospodarczym. W tej branży firmy budowlane, które są mi najbliższe, odgrywają niesamowitą rolę. No, wystarczy powiedzieć, że Podlasie, gdzie mieści się Politechnika Białostocka, słynie z budownictwa drewnianego. I nie mówię tutaj o historycznych aspektach, ale o hipernowoczesnym budownictwie realizowanym na rynki zachodnie. Te firmy zatrudniają przede wszystkim inżynierów, absolwentów Politechniki Białostockiej kierunku budownictwo.